Cześć, witam Cię serdecznie, Wojtek z kanału Finansowy Excel. W tym filmie pokażę Ci, jak wykonać fragmentator oparty na tabeli przestawnej, ale nawet nie jednej tabeli przestawnej, ale dwóch tabelach przestawnych i dołożymy do tego nadwykres przestawny. W poprzednim filmie, do którego Ci odsyłam, robiliśmy fragmentator oparty na tabelach, a teraz mamy tabele przestawne. Przejdźmy teraz do naszego przykładu. W arkuszu nieruchomości mamy naszą bazę, nasz zakres danych. Dany agent ma w swojej ofercie ofertę sprzedaży mieszkań z różnych agencji. Na początku musimy wstawić tabele przestawne. Wstawimy również wykres powiązany z tabelami przestawnymi, a następnie połączymy z tabelami przestawnymi fragmentator. Karta wstawianie, a następnie po lewej stronie mamy tabela przestawna. Klikamy i mamy okienko służące do wstawienia tabeli przestawnej. Widzimy zakres tabeli przestawnej. Jest bardzo ważne, żeby nie było pustych wierszy, bo ten zakres będzie zaznaczony do pierwszego wolnego wiersza. I musimy go wtedy ręcznie rozszerzyć. Wybierz, gdzie chcesz umieścić tabelę przestawną. Wybierzemy w nowym arkuszu. OK, mamy naszą tabelę przestawną, pierwszą. Zmienimy nazwę na arkusza na TP, tabela przestawna, naszą listę pól. I zobacz, co nam się tu pojawiło. Gdy klikamy na tabelę przestawną, pojawiła nam się nowa zakładka. Analiza tabel przestawnych, projektowanie. I mamy tutaj pokazywanie, widzisz, narzędzia, przyciski i nagłówki pól. Pierwszą naszą tabelę przestawną będzie pogrupowanie po agencjach. Widzisz, że mamy unikalne agencje, nazwy agencji oraz cena sprzedaży. Łączna cena sprzedaży danej agencji. I co tu zrobimy? Zobacz, mamy te liczby nieuporządkowane. Klikamy w tabeli przestawnej. Prawy klawisz myszki naciskamy i mamy formatuj komórki. Żebyśmy nacisnęli formatuj komórki, by sformatowało nam tylko komórkę bieżącą, w której jesteśmy teraz, czyli komórkę B4. A chcemy sformatować całą naszą tabelę pod względem formatu liczb. Klikamy format liczby, liczbowe, użyj separatora i bez miejsc dziesiętnych. I mamy już ładnie zrobioną naszą tabelę. Teraz może zrobimy od razu drugą tabelę. Powiedziałem Ci, że będziemy sterowali fragmentatorem nie jedną tabelę, ale fragmentator będzie sterował dwoma tabelami. Ok, zamykamy naszą tabelę.
Idziemy po raz kolejny do naszego zakresu danych. Klikamy w zakresie danych, wstawianie, ponawiamy czynność tabela przestawna, ale tą tabelę przestawną umieszczamy w istniejącym arkuszu nazywającym się TP obok naszej poprzedniej tabeli przestawnej. Na nasz arkusz klikamy i tutaj wstawimy sobie tabelę przestawną drugą. W tej tabeli umieścimy nazwisko agenta. Zobacz, troszeczkę więcej tych agentów jest. Oraz też cenę sprzedaży. Jaką łączną cenę wartość sprzedaży osiągnął dany agent. Ponawiamy nasze czynności z poprzedniej tabeli, czyli ustawiamy format liczbowy z separatorem tysięcznym. Użyj separatora i mamy, zobacz, taką samą wartość tutaj i tutaj. Oczywiście, bo te tabele odnoszą się do jednego źródła, czyli do arkusza nieruchomości, tylko są zgrupowane tutaj według nazwiska agenta, a tutaj agencji. Dobrze. I teraz wstawimy, może wykres od razu wstawimy przestawny. Klikamy na obojętnie którą tabelę, klikniemy może sobie na agencję. Jak wstawiamy wykres przestawny? Zobacz. Mamy tu kartę analiza tabel przestawnych i w narzędziach tabel przestawnych pojawiła nam się karta wykres przestawny. Klikamy na wykres przestawny i wybieramy rodzaj wykresu przestawnego. Wybraliśmy najprostszy wykres kolumnowy. Agencja, sumy, legenda nam nie jest potrzebna, wartość mamy. Może zmienimy sobie typ wykresu, żeby był ładniejszy, czyli wchodzimy teraz w kartę projektowanie i mamy, powiedzmy, taki typ wykresu. OK. Teraz powiedziałem Ci, że chcemy podłączyć fragmentator, który będzie sterował tymi dwoma tabelami i wykresem. Czyli klikamy na tabelę przestawną i wchodzimy w analizę tabel przestawnych. Kartę, klikamy i zobacz, co tu mamy. Tu mamy zakładkę filtrowanie i tu mamy tak, wstaw fragmentator i wstaw oś czasu. Z osią czasu będziemy się zajmowali w następnym filmie. Na razie nas interesuje wstaw fragmentator, czyli klikamy wstaw fragmentator. I co tu mamy? Tak jak w poprzednim filmie Ci pokazywałem, mamy listę pól, po których chcemy przeprowadzić nasze filtrowanie. Chcemy, żeby naszym pierwszym filtrem była agencja. Czyli we fragmentatorze wybieramy pole agencji. Wstawię tutaj nasz fragmentator, przesunę go powyżej.
Klikam na Drągowski. Pokazuje nam się Drągowski. Wstawię sobie tutaj wybór wielokrotny, tak jak Ci pokazywałem w poprzednim filmie. Wstawię jeszcze Metros House i Strzelczyka. I zobacz, wykres zmienia nam się i zmienia nam się przestawny wykres oraz tabela numer 1. Widzisz, ten wykres jest powiązany z tą tabelą. Ale co się dzieje? Dlaczego nam się nie zmienia tabela 2, tylko tabela 1 i powiązany z tabelą 1 wykres? Zobacz jeszcze, jak mamy nazwane te tabele. Zobacz, tabela przestawna 1, czyli możemy napisać sobie tak, TP agencja, OK. I tu nazwiemy tabela przestawna agent. Tabela przestawna agent. Enter. OK. Mamy nazwane tabele. Jakie tabele są przyporządkowane
do naszego fragmentatora?
Dlaczego tylko pierwsza tabela jest filtrowana? Zobacz. Klikamy na
nasz fragmentator i zaznaczamy go.
I możemy tutaj albo kliknąć na fragmentator i połączenia raportu, albo też prawym klawiszem myszki i masz to samo, zobacz, połączenia raportu. Zobaczymy tutaj połączenia raportu i zobacz. Mamy połączoną tylko nazwę TP Agencja, czyli ta tabela nasza pierwsza, arkuszu TP, zgadza się, ale nie mamy podłączonej do tego fragmentatora. Drugiej tabeli klikamy, zaznaczamy TP Agent. Mamy podłączony, teraz sprawdzimy, czy nam to działa. Chcemy agencję Drągowski wziąć pod uwagę. I zobacz, mamy te same wartości, to znaczy, że fragmentator filtruje nam już na obu tabelach przestawnych. Weźmiemy sobie kilka elementów, Strzelczyk. Zobacz, te same wartości mamy, widzisz? Filtrowanie nam działa poprzez użycie fragmentatora. Co możemy jeszcze teraz zrobić? Możemy sobie zrobić jeszcze jeden fragmentator, w którym połączymy również te dwie tabele. Klikamy na naszą tabelę, obojętnie którą, możemy teraz na tą drugą i wstawiamy drugi fragmentator. Znowu wchodzimy na analiza tabel przestawnych, wstaw fragmentator. I co teraz chcemy wstawić? Wstawimy sobie lokalizację.
Znowu mamy połączenie tylko z jedną tabelą, widzisz? Ani wykres nam nie działa, ani tabela pierwsza nam nie działa. I zobacz, że mamy różne wartości. Dlaczego nam nie działa? Dlatego, że fragmentator wstawiliśmy tylko na tej tabeli przestawnej. Robimy identycznie jak poprzednio. Klikamy fragmentator. Weźmiemy jeszcze sobie, wyczyścimy. Zaznaczamy fragmentator ten drugi i teraz zrobimy drugim sposobem połączenia raportu. Klikamy myszką i zobacz, podłączamy tabelę pierwszą. I sprawdzamy, czy działa nam. Białystok. Zgadza się. Zobacz, mamy tą samą wartość w obu tabelach, co świadczy, że obie tabele prawidłowo są sprzężone z oboma fragmentatorami i oba fragmentatory prawidłowo działają nam.
Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, daj lajka i proszę Cię o udostępnienie go przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Pamiętaj, w każdy czwartek o godzinie 12 nowy film na moim kanale.
A w co drugi wtorek dodatkowo spodziewaj się fajnego filmu Finanse z Excelem.
Zasubskrybuj mój kanał, a na bieżąco będziesz informowany o moich najnowszych filmach. Zapraszam.